Dzień dobry. Jeśli chodzi o sytuację w Gazie, dzisiaj ostatnie wyniki ludobójstwa tam. Mamy trzydzieści cztery tysiące zabitych i zaginionych Palestyńczyków, około sześćdziesiąt siedem tysięcy rannych, około dwa i pół tysiąca masakr popełnionych w strefie i po prostu około milion dom już nie są, milion osób nie mają dach pod głowy, ich domy zostały zniszczone całkiem. Po prostu sytuacja jest tragiczna. Niestety świat nadal patrzy. Niektórzy zdradzali Palestyny i nie przyjmują to, co się dzieje tam. Świat musi otworzyć oczy, musi patrzeć na Gazę, na Palestyńczyków i co się dzieje w Gazie. I wyobraź sobie, że odtąd e, sąd w Hadze wydał tę rezolucję, że Izrael ma podporządkować i tak dalej. Mamy dziewięćset zabitych Palestyńczyków w ciągu tydzień, to jest chyba tydzień albo trochę ponad tydzień. No, po prostu świat patrzy, Palestyńczycy walczą i mam nadzieję, że w końcu wszyscy przywódcy Izraela pójdą do więzienia. Dziękuję.